Będzie odpowiedź kolarskich gwiazd. Jarek Woś.
Naszym gościem jest pan Wojciech Jagoda, trener reprezentacji dziennikarzy.
Skupił na sobie trzech zawodników.
Witam.
Witam.
Darek Baranowski.
Jak pan oceni poziom dzisiejszego turnieju?
Bardzo dużo dobrej zabawy z przebłyskami zupełnie niezłego futbolu.
Wysoki poziom tutaj.
Czy taki turniej jest to według pana dobra inicjatywa?
Damian Walczak.
Doskonała inicjatywa. Myślę, że fakt, że na trybunach pojawiło się tylu mieszkańców Nowego Dworu jest odpowiedzią na pana pytanie.
Adrian Banaszek pojawił się na boisku. Andrzej Stefanowicz.
Dla nas to również fajny moment. Graliśmy praktycznie od początku stycznia 2011 w każdym miesiącu co najmniej jedno spotkanie, więc nazbierało ich się dużo.
Jeszcze Jarek Woś. Oj, chyba chcą wjechać do bramki młody. Jarek tam się nie oszczędzał, ale wszystko jest ok.
W grudniu też już graliśmy. Fajnie, że możemy zagrać także tuż przed Nowym Rokiem.
Jarek żyje, można grać dalej. Damian Walczak.
Czy to przygotowaliście się jakoś specjalnie do tego turnieju, czy ten turniej jest jakimś etapem przygotowań do...
Błąd przy wybiciu piłki Piotrek Chmielewski. Dalej już młodzież wychodzi. Adrian Banaszek.
Każda impreza organizowana przez pana burmistrza Kowalskiego jest imprezą dla nas specjalną, wyjątkową, ponieważ zdradzę tajemnicę, że burmistrz Jacek Kowalski na co dzień to piłkarz reprezentacji Polski dziennikarzy.
Banaszek, Walczak. A niewiele brakowało, Damian to już dołem. Troszkę zimnej krwi brakowało. Ale przyspieszenie dobre, jak przed kreską po prostu.
Nasz przyjaciel od dawna, bardzo dużo nam pomagający, więc nie wyobrażamy sobie, żeby na imprezie, którą organizuje, nas nie było.
Przyfiniszował dobrze. Na razie 1-0 dla kolarskiej młodzieży.
Nie wyobrażamy sobie także, żeby w sytuacji, gdy już wychodzimy z domu, nie zrobić wszystkiego, żeby każdy mecz wygrać.
5:15 minęło. Przypominam, że po tym
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.